Cześć, z tej strony Daniel z P C World. Dzisiaj przygotowujemy dla Was taki dosyć nietypowy materiał, mianowicie zastanowimy się nad tym, co w świecie tech- nowych technologii, a dokładnie w świecie smartfonów zadzieje się za najbliższe kilka miesięcy. Jesteśmy już po jednej z najważniejszych tegorocznych premier, czyli premierze Samsunga Galaxy S dwadzieścia oraz towarzyszącego mu Galaxy Z Flip. Samsung zaprezentował w sumie trzy modele, jak doskonale wiemy, jest to zwykłe Galaxy S dwadzieścia, Galaxy S dwadzieścia Plus, a także Galaxy S dwadzieścia Ultra. No i przez to, że e, wiemy już, jakie są te najnowsze flagowce, to możemy e, powoli zacząć zastanawiać się nad tym, jak wyglądał będzie Galaxy Note dwadzieścia. W sieci mamy już trochę informacji na ten temat, są to głównie plotki i niepotwierdzone informacje. Ale Samsung jest dosyć przewidywalny, jeżeli chodzi o cykl wydawniczy nowych smartfonów. Na początku roku, no, zazwyczaj w lutym, prezentowane są flagowce z rodziny Galaxy S, po czym w sierpniu Samsung prezentuje nieco większe, trochę mocniejsze, ale też dedykowane zupełnie innemu odbiorcy smartfony z serii Galaxy Note z dodatkowym rysikiem S Pen, który jest cechą charakterystyczną tej serii. I te smartfony zawsze posiadają bardzo podobne podzespoły techniczne, parametry, a także wygląd, więc skoro znamy już wygląd i wszystko odnośnie Samsunga Galaxy S dwadzieścia, możemy powoli zacząć zastanawiać się, jak to będzie z Galaxy Note dwadzieścia. Na początek bardzo zła niestety informacja, mianowicie pewnie większość czytelników się już domyśla, chodzi tu o ceny. Samsung, prezentując Galaxy S dwadzieścia, dosyć mocno podbił ceny. Podstawowa konfiguracja S dwadzieścia kosztuje teraz trzy tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych, czyli tyle samo co w zeszłym roku środkowy Galaxy S dziesięć, z tym, że no, trzeba wiedzieć, że Galaxy S dwadzieścia jest tak naprawdę lepszym, bo lepszym i to sporo lepszym, ale następcą Galaxy S dziesięć E, a nie zwykłego S dziesięć. Więc tak jakby mamy tak samo jak w przypadku iPhone'ów. Tani iPhone X R stał się normalnym iPhone'em jedenaście, a normalny iPhone stał się iPhone'em Pro. I tutaj mamy tak samo z Samsungami. Wersja S stała się zwykłą, a zwykła stała się plusem. Jeżeli chodzi o Galaxy Note dziesięć, to w chwili obecnej jest on tańszy od Galaxy S dwadzieścia Plus i dwadzieścia Ultra. No i tutaj na pewno to się zmieni w przypadku nowej serii. Zawsze Note'y były droższe od swoich odpowiedników z linii Galaxy S ze względu na dodatkowe funkcje, czyli głównie ten rysik S Pen oraz większy ekran. Więc podejrzewamy, że podstawowy Galaxy Note dwadzieścia będzie kosztował teraz około pięć tysięcy złotych, a wersja z plusem może dobić nawet do sześciu tysięcy, czyli tyle, ile obecnie kosztuje Galaxy S dwadzieścia Ultra. Nie wiemy teraz też, czy Samsung nie zdecyduje się na po-, podobny krok jak w przypadku serii Galaxy S, czyli być może na rynku pojawią się trzy Note'y. Jeden tańszy, który zastąpi Note'a dziesięć Lite, zwykły Note dwadzieścia, który zastąpi Note'a dziesięć oraz Note dwadzieścia, prawdopodobnie już nie Plus, tylko Ultra, żeby nazewnictwo było spójne, który będzie zastępował Note'a dziesięć Plus.
Przechodząc do specyfikacji technicznej, tutaj nie mamy jeszcze potwierdzonych informacji, ale bardzo prawdopodobne jest, że Samsung wykorzysta procesor Exynos dziewięćset dziewięćdziesiąt, który znajduje się w S dwadzieścia. Możliwe, że podobnie jak w zeszłym roku zmodyfikuje trochę ten procesor, doda mu tam nazwę przykładowo dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i e, zaoferuje około dziesięć procent większą wydajność, ale nie możemy liczyć na to, że Note dwadzieścia będzie super wydajniejszy, więc jeżeli chcesz kupić S dwadzieścia, ale zastanawiasz się nad tym, czy jak zaczekasz pół roku, to kupisz znacznie wydajniejszy smartfon, odpowiadamy nie. Kupuj S dwadzieścia, jeżeli rysik S Pen jest Ci niepotrzebny, nie musisz e, czekać. Jeżeli chodzi o pamięć operacyjną, prawdopodobnie bazowa wersja zaoferuje osiem gigabajtów, z pewnością na rynku pojawią się wersje z dwunastoma gigabajtami, ale doskonale wiemy już, że Samsung rozpoczął masową produkcję szesnastogigabajtowych kości do smartfonów, więc tutaj Note dwadzieścia z pewnością będzie świetną okazją do tego, żeby tą kość zaimplementować, więc spodziewamy się, że ta najdroższa wersja, prawdopodobnie Ultra, zaoferuje szesnaście gigabajtów RAM. Jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, tutaj nie ma żadnych niespodzianek. Z pewnością będzie to co najmniej sto dwadzieścia osiem gigabajtów i kilka konfiguracji pamięciowych. E, mamy nadzieję, że Samsung nie zdecyduje się na rezygnację z czytnika kart pamięci. E, na pewno nie możemy spodziewać się za to jacka, który zniknął zarówno w Note'ach, jak i w Galaxy S, więc tutaj nie przewidujemy, żeby Samsung postanowił, e, ten element nagle magicznie przywrócić. Jeżeli chodzi o porty, z pewnością będzie to U S B typu C. Tutaj Ameryki nie odkryjemy, ponieważ jest to obecnie uniwersalny standard. Nawet Unia Europejska dąży do tego, żeby był to jednolity port do ładowania urządzeń elektronicznych. Z pewnością będzie pojemna bateria, ponieważ Samsung dąży do teraz do tego, aby baterie były coraz większe, więc może nawet sześć tysięcy miliamperogodzin zostanie przekroczone. Przy okazji, no oczywiście Wireless Power Share, czyli zwrotne ładowanie bezprzewodowe oraz ładowanie bezprzewodowe zostanie zachowane. Ładowanie przewodowe prawdopodobnie nadal to będzie czterdziestopęciowatowa ładowarka dołączona do zestawu. To jest nowość u Samsunga od zeszłego roku, więc tutaj nie spodziewamy się kolejnego dużego przeskoku, jeżeli chodzi o ładowanie. Galaxy Note dwadzieścia, podobnie jak Galaxy S dwadzieścia, wykonany będzie z dwóch tafli szkła Gorilla Glass szóstej generacji, które otoczone będą aluminiową prawdopodobnie bądź ze stali nierdzewnej ramką. Na pewno urządzenie będzie w pełni wodoszczelne, potwierdzone to będzie certyfikatem I P sześćdziesiąt osiem, jest to standard u Samsunga. Możemy spodziewać się też skanera twarzy, ale nie będzie to niestety skaner tęczówki oka, tak jak w Note osiem i dziewięć. Samsung już z tego zrezygnował, podobnie jak z diody powiadomień. Na nią też raczej nie mamy co liczyć. E, najważniejszym ekra-, najważniejszym elementem Galaxy Note dwadzieścia i całej rodziny Note dwadzieścia z pewnością będą ekrany. Tutaj na pewno będziemy mieli e, AMOLEDa, Dynamic AMOLEDa. E, możliwe, że po raz pierwszy Samsung przekroczy barierę siedmiu cali w smartfonie, ponieważ S dwadzieścia Ultra ma sześć i dziewięć cala. Logiczne byłoby, że Note zawsze były większe, więc że ten największy Note będzie jeszcze ciutkę większy. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, tutaj nie będzie zaskoczeń, trzy tysiące dwieście na tysiąc czterysta czterdzieści, standardowe ostatnie dla Samsunga. Ekran posiadał będzie wbudowaną w niego, wbudowany w niego aparat, w sensie nie będzie to jeszcze aparat pod ekranem, tylko w ekranie.
Jeżeli chodzi o aparaty, tutaj prawdopodobnie będą kamery przeniesione z Galaxy S dwadzieścia, więc podstawowy model czterdzieści osiem megapikseli, ten flagowy Ultra bądź Plus, jakkolwiek będzie się nazywał, sto osiem megapikselowa matryca. Samsung z pewnością dopracuje oprogramowanie, wprowadzi jakieś nowe funkcje software'owe, które później pojawią się także w Galaxy S dwadzieścia. Na pewno dziesięciokrotny zoom optyczny się pojawi, bo to obecnie flagowa funkcja u Samsunga, który stwierdził, że jakość zdjęć jest teraz priorytetowa dla niego. I w sumie ma to rację, ponieważ wydajność smartfonu już od dwóch, trzech lat jest na tyle wysoka, że nie musimy tutaj dalej walczyć na cyferki. Z pewnością pojawi się nagrywanie w osiem K, to ucieszy wszystkich fanów foto, wideo, ale też nie nastawiałbym się na to, że te osiem K będziemy wykorzystywać na co dzień, ponieważ bardzo to obciąża zarówno pamięć przy nagrywaniu, ponieważ nagrania ważą bardzo dużo. Mamy tylko trzydzieści klatek do dyspozycji, no i potrzeba bardzo potężnego komputera, żeby to sensownie poskładać. Jeżeli chodzi o łączność, z pewnością pojawią się wersje z pięć G, ale to nie jest zaskoczenie, bo już Note dziesięć wychodzi w wersjach z opcjonalnym modemem sieci pięć G. Będzie podobnie jak w S dwadzieścia. Będziemy mogli wybrać, czy chcemy cztery G czy pięć G. Czy Galaxy Note dwadzieścia czymś nas zaskoczy? My w chwili obecnej tego jeszcze do końca nie wiemy. Podejrzewamy, że jedną z takich rzeczy, która w Galaxy Note dwadzieścia będzie nowością, może być to, że smartfon zadebiutuje już na pokładzie z Androidem jedenaście. W tym przypadku Samsung z pewnością zdecyduje się na aktualizację nakładki One U I do wersji trzy zero. I tutaj rozpatrywalibyśmy właśnie tego, tych nowości software'owych głównie, ponieważ Note dwadzieścia wychodzi w sierpniu, wtedy możliwe, że już Android jedenaście będzie na ukończeniu, będzie ukończony. A dodatkowo w Galaxy S dwadzieścia nie ma żadnych super nowych funkcji software'owych, więc może Note dwadzieścia właśnie wprowadzi nam nowe oprogramowanie, które oczywiście później trafi do Galaxy S dwadzieścia i innych starszych smartfonów Samsunga. Jeżeli chodzi o Galaxy Note dwadzieścia, to już więcej nie ma, nie ma co o nim mówić, to nie, nie możemy wróżyć z fusów, bo to i tak nie ma sensu. Z pewnością wiemy, że będzie to nieco ulepszona wersja Galaxy S dwadzieścia z większym ekranem i z rysikiem. Jeżeli wyjdą jakieś wady Samsunga Galaxy S dwadzieścia, które wykryją pierwsi użytkownicy, jakieś, jakieś problemy sprzętowe bądź software'owe, to możemy liczyć na to, że w przypadku Note'a dwadzieścia zostaną one już rozwiązane na starcie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o nagranie dotyczące Galaxy Note dwadzieścia. Zachęcam Was do subskrybowania kanału P C World, lajkowania, komentowania naszych nagrań, zaglądania na witrynę P C World kropka p l, gdzie wkrótce pojawi się duży artykuł zbiorczy odnośnie Galaxy Note dwadzieścia, gdzie będziemy wrzucać każdą plotkę, a także oceniać, czy jest ona realna, czy nie, i finalnie dobrniemy do sierpnia, kiedy to Galaxy Note dwadzieścia oficjalnie zostanie zaprezentowane i wszystkie karty zostaną odsłonięte. Cześć i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.